Popłakałem się ze śmiechu. Ja kiedyś u ciebie się popłakałem, Harley, ze śmiechu u ciebie na streamie. To chyba nawet wiesz kiedy. Mm, czy ja jestem w stanie szybko znaleźć surwy? Trickster tak tupta, że ja mam cały czas wrażenie, że ktoś mnie śledzi. Chyba kogoś widziałem. Mm. Dobra. Trickster to tak naprawdę surf? Trochę. Dobra, ja już w nią nie wdziabię tych siedmiu sztyletów raczej tak, żeby ją do... O, może. No nie! Jednego! Jednego! Naprawdę? Ale Dead Harda przynajmniej jej zmarnowałem. Duża pała? Największa. Zdecydowanie. Dobra, chyba czas skorzystać z tego addonu na szybsze przeładowanie. Czy ktoś tu kręci teraz gena? Leżysz. Ja jak pierwszy raz gram na Trickstera, bo nigdy nie wchodzę na P T B, to rozglądam się za killerem, a tak naprawdę obok się lupowałem surf z Tricksterem. LOL. Ta, wiem, wiem, ale to się cieszę, że było wesoło. No i elegancko, tak powinno być. Dobra, oni zaraz mi jednego gena skręcą. Tam ktoś jest. Szerylka. Mam cię. Masz Iron Maiden na Tricksterze? Nie wiem nawet. Nie wiem. Nie odpowiem na to pytanie, nie, nie chcę się skłamać. Tam ktoś kręci. Dobra, skopię tego gena. Kurde, tinkerer już tam się odpalił.
Co ty? Co ty tu? Ty tak chcesz jeden za jeden? Tak po prostu? No spoko. Nie ma problemu. Żaden Dead Hard nie uratuje przed Tricksterem? Tak, to jest dobre w Tricksterze, że Dead Hardy przed nim nie ratują. Dobra, ja muszę przeładować i zaraz będziemy się tu kręcili dalej. Zagranie tą postacią powinien być specjalny rodzaj reporta w tej grze. Czemu Lutra? Bardzo łatwo go ograć. Bierzesz po prostu Trickstera na wysoką lupę i Trickster nie ma szans na cokolwiek. Żadne zagranie mu nie pomoże. Chyba że odpuści. Jest mega irytujący, ale bardzo łatwo go ograć. Ona jest tam. Wąż i pała w jednym, co? No chyba że ma rykoszety. No na rykoszetach yy, Trickstera o wiele ciężej ograć, no ale to jest addon, nie? Który po prostu powoduje, że on jest cięższy. Huntress dwa zero jest słaba. No Huntress jest znacznie lepsza od Trickstera. Yy, Tinkerer. On nie miał wcześniej więcej noży, miał sześćdziesiąt, ale go znerfili. Według mnie niesłusznie. Skopiemy najpierw. Już za nim lecę. Myślałem, że do tego... Yy, myślałem, że do tego, do tej palety tu poleci, dlatego się cofnąłem na początku, ale jednak nie. Dobra, czy ja ją jeszcze dogonię w jakimś stosownym czasie? Yy, czy ona mnie zbejtowała? Ona mnie zbejtowała. No, ja myślałem, że... No porobiła mnie. Lubię ten nerf do końca, bo polepszyli celność noży plus zmniejszyli ilość potrzebnych do zranienia położenia. Niby zmniejszyli, ale tak naprawdę to tak... Ee... Przynajmniej według mnie. Dobra, pójdziemy na Tinkerera. Nie chcę mi się migrować z nią na tej lupie.
Mam cię. Got you, bitch. dwadzieścia noży to jest jednak sporo mniej. Yy, szesnaście, ale tak, to prawda, jest o wiele mniej. Trickster ma gigachat muzykę. No, muzyka Trickstera to jest jego największa zaleta. Tak, ale na początku te noże latały jak rozrzutnik gnoju. No straszne, straszne rykoszety, znaczy rykoszety, straszny rozrzut na nich był, to prawda. Śmiech, śmiech ma spoko. Okej. Dobra, przeładujmy szybko i spróbujmy, spróbujmy coś tam ogarnąć, bo oni mi coraz szybciej te geny kręcą. Pójdziemy po tę Yunjinkę, yy, przepraszam, Yui, wróć. Tylko że ja na tej lupie nic... O, ona się... Ona nie poszła na tę lupę dalej. No i elegancko. Mam cię. Posłuchałabym kołysanki Huntress. Na, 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 na. Powinni wywalić lulabajkę Trickstera? No, to by znacznie ułatwiło granie. Skopiemy tego gena. Wyzwanie w D B D H. Nie potrafię. Nie, nie potrafię, Sopel. Sorry. Dobra. Chodźmy w tamtym kierunku. Czy to jest jakaś fajna szafeczka? No dzień dobry. Niestety nie mam full noży. Co znacznie utrudnia. Dobra. Przynajmniej ją zraniłem. Huntress pod one-shot toporki to oznacza H jak coś. Nie mam one-shot toporków na Huntress. Siemanczko Filipo, witam serdecznie. No nie! Dobra, idę za Yui. Zagraj coś śmiesznego pod Huntress. Dobrze, zagramy coś pod Huntress.
Pomyśl. Ale co rozumiesz przez coś śmiesznego? Co to był za napis po angielsku? A włączyłem takie hehe napisy na grze i Trickster gada. Bo jeden surf będzie leciał dalej, blinkujesz po skosie, a drugi będzie ci bejtował i blinkujesz do miejsca, gdzie straciłeś z nim wizję i wtedy mm, on tam się pojawia, zaraz od razu jest i tak naprawdę dostaje hita łatwo. Graj dla widzów? Ja cały czas gram dla widzów. Dobra. O, o. Dobra, mamy to. Co za snajper? Kurde, proste, że tak. Dzięki, spoczko Filipo. Jak masz jeszcze jakieś pytania, to pytaj. Mm, tylko wiesz, takie... Powiem tak, takie protipy na Nurse to jest dosyć ogólne pytanie, więc ja nie wiem, z czym masz problem też, nie? Sporym minusem jest to u Nurse, że jak długo nie grasz nią, to ziemniakiem jesteś. To każdym killerem tak masz tak naprawdę. Coś, co nie jest standardowe meme build jakiś. No to proszę zaproponować jakieś perki. Ja mam pytanie, jak odpalić grę. Yy, klikasz uruchom i odpalasz. Mm, dobra, gdzie jest White? White! On tutaj da... Nope. Ja mam tak, że na połowę meczu nie, nie robię, a na drugą wszystko siada. Yy, to znaczy, że brakuje ci ogrania nurską. Yy, bo tak, rozgrzewasz się i potem siada, nie? Musisz, yy, musisz więcej nią grać po prostu i tyle. Yy, tfu. Nie mam pytań. Każdy killer na swój, jest dobry na swój sposób. Teoretycznie tak kądzi, tylko teraz zwróć uwagę na to, że bierzesz takiego e, takiego trapera, który jest dobry na swój sposób i bierzesz taką nurskę, która jest dobra na swój sposób. No i ten traper nigdy nie przewyższy tej nurski, nie?
Nie wiem, co tu się odbywa. To też prawda? No. No dobra, mamy to.